Cześć. Kiedyś wrzuciłem filmik przerobionego wsadu licznika, jak to wygląda, jak jest test zegarów, tam podświetlenie wskazówek po zapłonie. Jeśli chodzi tu o podświetlenie, to możemy ustawić co chcemy. Mogą być skala, może być skala, mogą być zegary, tam różne kombinacje mamy. Tam dla kilkudziesięciu osób wysyłałem ten mój wsad, z tym, że on nie działał u wszystkich, działał u tych osób, które miały immobilizer wyłączony. Jak ktoś ma immobilizer ten zaktywowany, to nie będzie wtedy działało. Ale u dużej ilości osób zadziałało. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak to zrobić samemu. Widziałem na forach, na grupach się ludzie ogłaszają i 100 zł za to kasują. A Wam pokażę, jak to zrobić samemu dosłownie w 10 sekund. Jest do tego gotowy program. Ja ten program Wam wrzucę w opis filmu. I dodatkowo Wam wrzucę do opisu film, jak zgrać wsad. No i jak go wgrać, chyba tam też pokazywałem. Za pomocą najzwyklejszego kabla. I teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Przy każdym przekręceniu zapłonu wtedy macie ten test. I ja mam akurat zrobione, że po zapłonie mi się wskazówki podświetlają. Można ustawić wskazówki skala, sama skala, same wskazówki, same tutaj te małe zegarki. To już tam jak to ktoś będzie chciał. Co jeszcze można ustawić? Tutaj jak w Volkswagenie jest tak, że jak włączycie tempomat, ja na przykład teraz włączyłem tempomat, widzicie, nie mam kontrolki. I właśnie jest też opcja taka zrobić, że jest ikona aktywnego tempomatu. Że jak już dopiero jedziecie i jest rzeczywiście załączony ten tempomat na jakiejś tam danej prędkości, to dopiero wtedy jest kontrolka. Według mnie właśnie też to jest fajne, bo bez sensu cały czas, żeby się świeciła ta kontrolka, mimo że nie jedziecie na tempomacie. Coś tam jeszcze można zrobić, w zależności od licznika. Jak macie licznik chyba IMO 3 i macie dużego FISa, tam można powitanie sobie ustawić. Co jeszcze? Powitanie. Jakiś tam zasięg na zbiorniku, ile kilometrów możecie zrobić na tym paliwie, co macie. W zależności, czy macie to aktywowane, czy nie. To też można aktywować jakiś tam czujnik zapięcia pasów. Co jeszcze? Ostrzeżenie o szronieniu jezdni chyba.
Czy coś jeszcze tam było? Nie pamiętam. Aczkolwiek jak wam wrzucę ten program i wtedy już go sobie ściągniecie, wrzucicie w swój wsad, to będziecie widzieli, które opcje są aktywne do waszego licznika. Tam są właśnie dane numery liczników, których w ogóle tam nic z nimi nie idzie zrobić. To te starsze z początku jakiejś tam produkcji. Także nie u każdego to się da. No dobra, ja teraz wam pokażę ten program.
Ja już mam tutaj włączony komputer <clears throat> i ten program ja wam wrzucę w opis. I teraz uruchamiamy tutaj dash dump edit. I tutaj szukamy wsad, który już mamy skopiowany z licznika. Dodajemy. Już mamy załadowany wsad. I tu teraz wszystkie opcje, które macie, które widzimy, to możemy sobie edytować, włączyć, wyłączyć. Jeśli chodzi o test zegarów, to jest tutaj aktywacja powitania. I tutaj jest to nieaktywne i dlatego, że to jest wsad z 1/2 FIS. To jest ten mały i to jest 827, także dosyć stary taki licznik. Tutaj modyfikację podświetlenia też możemy sobie zrobić. Tu widzicie wyświetlacze, skala, wyświetlacze plus skala, wskazówki i tak dalej. To jest po zapłonie, oczywiście bez włączonych świateł. A jasność można tutaj wyświetlacza sobie zmienić. Tutaj jasności tych zegarków. Tu jak ktoś nie ma średniego zużycia paliwa, ale to chyba większość powinna mieć. Ostrzeżenie o szalenieniu jezdni. Ta opcja w sumie nie wiem, czy właśnie to może jak jest duży, duży FIS, to wtedy może jest coś takiego. W jednej, drugiej na pewno nie ma. I tu macie te kolejne opcje. To myślę, że jak ktoś w ogóle inny licznik sobie zmienia, no to nie wiem. Ja tego nie ruszałem w ogóle. Tutaj aktywacja zasięgu na baku, to właśnie o czym mówiłem wcześniej, że ile możemy kilometrów na paliwie zrobić. Tutaj aktywacja ikonki tempomatu, to ten ikonka aktywnego tempomatu. <clears throat> Ostrzeżenie o otwartych drzwiach. Tu jest w nawiasie, że tylko IMO 3. U mnie na przykład <clears throat> działa to, ale nie pokazuje mi które drzwi, tylko po prostu jest ikonka, że otwarte drzwi.
<clears throat> Tutaj jest komunikat, jak niektórzy mają włączony immobilizer, wyprogramowany jak jest, to czasami się zaświeca właśnie ta kontrolka Immobilizer Activate. To tu właśnie za pomocą tego też możemy sobie wyłączyć. Ja tak właśnie u siebie robiłem. Tutaj w sumie nie wiem, już dalsze opcje tutaj też już nie ruszałem. Jakieś głośności dźwięku ostrzeżeń, ton dźwięku, styl gongu. Aha, tutaj korekta wskazań zbiornika paliwa. To jak tam przekłamuję, to sobie możecie zrobić tak samo prędkość. Zapewne wszyscy widzieli, jak to się jedzie z telefonem na GPS-ie, a jak macie prędkość na liczniku, to no zawsze przekłamuję, także tutaj możecie zrobić sobie korektę. Ja uważam, że właśnie fajnie jak przekłamuję, bo zawsze ta tolerancja jakaś tam jest. No i dobra, <clears throat> jak już tutaj wszystko sobie zrobicie, co tam chcecie, to bierzemy po prostu start. Tak. <clears throat> I macie zapisany wtedy nowy wsad, tutaj widzicie. To był ten stary, to jest ten nowy. I wgrywamy wsad do licznika. Po wgraniu tego wsadu jakieś 30 sekund, minuta musicie zaczekać, żeby to w ogóle zadziałało. No i tyle. Jakby coś nie działało, to możecie pisać w komentarzach, jak będę wiedział, to pomogę. Także jak ktoś tam potrzebuje sobie to zrobić, to niech próbuje, po co płacić. Z mojej strony to tyle. Dzięki, cześć.